I na mnie przyszła ta kolej, prawda? <laughs> Jak się cieszycie? Bardzo. Bardzo, słuchajcie, ja też się bardzo cieszę. Nazywam się Anna Bielawska i jestem mentorką, coachem, trenerem mentalnym. Od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku wspieram właśnie inne kobiety w wstawaniu do swojej mocy, do swojej pewności siebie, do realizacji swojego potencjału. Ale która z Was tak naprawdę żyje takim życiem spójnym z tym, co deklaruje? Czego się dzięki tej sytuacji nauczyłam? Co mi ta lekcja pokazała o mnie samej? Obiecujecie mi, że będziecie dbały o swoją energię? Będziecie. Patrzcie to, co Was buduje. Może być to modlitwa, medytacja, kontakt z naturą, wyjście z dziećmi na spacer, jakaś kąpiel. Co Was relaksuje? Dajcie sobie tą przestrzeń, bo jesteście ważne. I, za- I nie zapomnij o tym, że jesteś kobietą mocy! Powiedz głośno to, sama.
Jestem kobietą mocy!
Fantastycznie.